For millennia, we studied the heavens, hoping to find our answers among the stars. Only now is it
Cześć, ja jestem Divioner, a to jest Gra Stellaris i najnowsze DLC Ancient Relics Story Pack. Kontynuujemy naszą przygodę. Tutaj historia naszej wspólnoty Eliodorów toczy się niezwykle, niezwykle. No i właśnie tu jest cały problem, bo chciałem powiedzieć, że dobrze, chociaż imperia, które znajdują się wkoło nas, temu zaprzeczają. W istocie kolonizujemy sobie planetę, którą nazwałem Marihuaninen na prośbę jednego z widzów na skraju nicości.
Construction complete. Special project complete.
Przejdźmy sobie do tejże anomalii. Krypta jest grobowcem istot, które miały nadzieję na nieśmiertelność. Oficer naukowy Efireka Rupe utrzymuje, że wielkie bloki kodu trójkowego znalezione w bankach danych to mapy neuronowe, cyfrowy zapis mózgów obcych. Niewątpliwie mieszkańcy świata Eliamiarwa uznali, że to jedyna szansa przetrwania kataklizmu, który dotknął ich ojczyznę. Nie dysponowali środkami umożliwiającymi wskrzeszenie, ale opierali się na wątłej nadziei, że ktoś kiedyś taką możliwość będzie miał. Nie budźmy kosmicznego licha, nie wskrzesimy, ale zgrajcie te mapy neuronowe. Tak, zgramy mapy neuronowe, a nóż widelec może kiedyś wgramy do jakiejś maszyny i powstanie nam populacja.
Construction complete.
Przebudzeni na przykład.
Construction complete.
<laughs> Ok, nasze statki kolonizacyjne z powodzeniem atakują na światy zdatne do zamieszkania.
Star system charted.
Trochę nam prąd podupadł. To chyba jest spowodowane tym, że prowadzimy wiele kolonizacji naraz. Co prawda tutaj jeszcze statki nie dotarły, ale zakładam, że już poszło to w koszta. Zbudujemy sobie troszeczkę sektorów produkcyjnych energię i tutaj mamy możliwość usunięcia przeszkody.
Colonization in progress.
Rwące wodospady. Okej.
Star system charted.
Aha. A właśnie, bo my tutaj upgrade'ujemy naszą flotę, która dostaje najnowsze uzbrojenie, jakim dysponujemy, żeby na wszelki wielki móc jako tako coś podziałać, gdyby nam ktoś chciał wypowiedzieć wojnę.
Póki co ich siła floty jest większa, czyli nie jest znacząco wyższa niż nasza. To też mamy szansę w późniejszym etapie się obronić w razie ataku. Bądź szansę na wojnę z powodzeniem, gdybyśmy jednak to my przejęli inicjatywę. Ale póki co pozwólmy sobie trwać w nadziei, że żadna z tych wojen nas nie dotknie. Okej, założyłem sobie sweter, gdyż u mnie jest chłodno, ale stwierdzam, że to nie był jeden z najlepszych pomysłów, to też go zdejmę. Okej.
Star system charted.
Jestem już na stanowisku, także trzeba by było pokierować jakimiś statkami konstrukcyjnymi, które ewidentnie szukają zajęcia. Takowe trzeba im znaleźć. Ten nasz statek musi tutaj zbadać, czemu aż to tyle kosztuje. Brakuje 62 czego?
Special project complete.
Czekajcie chwilę. To mi pokazuje, że brakuje badań socjologicznych? 100. Nie poniemają. Co to są te? 62,8. A to nam przychodzi w jakiś sposób? Tak, badania socjologiczne potrzebujemy, żeby zająć planetę? Się układ? Coś mi to się nie podobają. Czyżbym ja wcześniej tego nie zauważył? No nie wiem. Okej, niemożliwy fungoid. Eliador. Po niedawnych przełomach dziwny organizm nie stanowi już kompletnej zagadki. Wśród społeczności naukowej wieści rozchodzą się błyskawicznie. Stworzenie zaklasyfikowano jako fungoida, co częściowo tłumaczy jego zdolność odżywiania się poprzez wchłanianie molekuł. W tym czasie znacznie urósł. Obecnie ma rozmiary noworodka Eliadorów i wykazuje się ciekawością oraz inteligencją. Na szczęście nie wykazuje skłonności do agresji. Naukowcy uważają, że kolejnym etapem jego rozwoju będą próby porozumienia się. Kontynuujcie. Dalszy etap może zająć całe miesiące. Spoko.
Zajmuje się projektem zbadaj Zeta Alliance. Okej. Już myślałem, że zajmuje się ten nasz naukowiec tym. Okej. Propozycja traktatu o migracji to nie z nami. Dobra, włączmy sobie.
Anomaly found.
O! Czynniki pokładowe odbierają niewyjaśnione fale zakłóceń z układu Elmair. Badania. Placówka. Brakuje nam badań socjologicznych 62. I nie wiem, o co chodzi. Czy musi... Nie wiem, co to się w ogóle stało. I jak to jest możliwe? Dziwna fabryka. Pradawny świat. Grupa badaczy znalazła tam ukrytą fabrykę. Jej architektura i stan wskazują, że należało do dawnej cywilizacji, która wznosiła budowle mogące przetrwać próbę czasu. Nasza populacja mogłaby korzystać z tej placówki, żeby zwiększyć wydajność produkcji kolonii. Intrygujące. Jeszcze prowadzimy wykopaliska na tej planecie. To jest jeszcze podwójnie ciekawe.
Star system charted.
Ja nie wiem, czy... O, bo tu prąd nam troszeczkę zanika. No ale kurde, co jest z tymi? Akustyczna zagadka. Załoga Lum Elia zdołała wyizolować sygnał wbudowany w nietypowe widmo zakłóceń występujących w układzie Elamir. Sygnał jest pieśnią, a dokładnie akustyczną wersją skomplikowanego równania matematycznego, którego oficer naukowy Furie Karuppe nie potrafi teraz wyrzucić z głowy. Nie wiadomo, kto lub co jest kompozytorem tej pieśni. Natomiast jej złożoność wskazuje na niesamowity poziom technicznego wyrafinowania dotyczącego harmonik ponadprzestrzeni. Triangulacja sygnału sugeruje, że pochodzi ona spoza naszej galaktyki. Ciekawe. Ciekawe jest to, że potrzeba badań socjologicznych do zajęcia układu, że też ja na to wcześniej nie zwróciłem uwagi.
Special project complete.
Sprawdźmy mniej więcej. Starożytne drony górnicze. Te drony, ale musi je uważnie obserwować. Dobrze, to będziemy sobie obserwowali drony. Automatyczne kolbowanie orbity, oczywiste wydobycie. Dobrze, tego nie będziemy już czytali, bo to nie jest anomalia ani nic bardzo istotnego. I tak, policzmy sobie, ile oni mają układów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 12. Ile my mamy tu układów? Chcę szacować mniej więcej, czy są na podobnym etapie problemu co ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O matko, sześć.
7. Fuck. 8, 9, 10, 11, 12. No na podobnym problemie są. Szpony z otchłani. Wprost z pustki. Wychynęła. Nagle prychająca i sycząca diablica. Jednym machnięciem olbrzymich szponów zgarnęła prom archeologów, przewodzący zespół planetarny klasyfikator na podkład statku Lum Ora. Rozszarpała jego poszycie i zabrała klasyfikator. Wygląda na to, że w końcu mamy nieprzyjemność poznać z klubem szczurzych zbieraczy. Smoczycę przyciągnęły zapewne ich niezliczone skarby, urządziła sobie legowisko w Pałacu Królewskim i żywiła się mieszkańcami planety. Być może w czasie, gdy prowadziliśmy prace wykopaliskowe, przebywała na polowaniu albo obserwowała planetę z oddali, czekając na odpowiednią chwilę do ataku. Zdaje się, że warczy coś w kierunku naszego statku. Szczury piszczały, a potem ich kostki chrupały. Chrup, chrup. Teraz wasza kolej, by obejrzeć żołądek czachy od środka. Tak, maleństwa. Były niegrzeczne. Klasyfikator należy do czachy. Ha. Smoczyca mruży. Ale czacha jeszcze nigdy nie jadła posiłku z waszego gatunku. Czacha chce wiedzieć, jak smakuje ośrodek. Czy ładnie chrupie? Zbliżcie się śmiało. Niech czacha się wam przyjrzy. Smoczyca mruży oczy i odsłania kły, lustrując załogę statku. A potem otrząsa się z odrazą. Ależ wy wyglądacie jak chodzący ból brzucha. O nie! Czacha podziękuje, lecz jeśli jeszcze kiedyś będziecie mieć czelność, by powrócić, czacha zrobi swoje sobie wykołaczki z waszych kości. Okej. Podziemny smok? Dziwna fabryka. Pradawna ekipa przydzielona do pracy w dziwnej fabryce zniknęła. Możemy wysłać tam nowych pracowników albo wydostać tę placówkę na powierzchnię, żeby coś takiego już się nie powtórzyło. To wciąż odpowiada naszym potrzebom. No okej, trudno się mówi. Teraz mi powiedzcie, co ja mam z tym smokiem zrobić. Odbieramy przekaz. Nagle statek Grand Dragon zostaje owinięty skrzydłami smoczycy, a jej gorący oddech pokrywa szyby iluminatorów parą. Gdy potwór zagląda do środka z szalonym błyskiem w oku, jakim sposobem zdoła się zbliżyć i czy ona się uśmiecha?
Zaostrzyliście mi apetyt, maleństwa. Smoczyca mruczy łagodnie, a potem z całą siłą skacze na Grand Dragon, szczerząc kły na stanowisko bojowe. Weźcie, bo...
Tactical retreat.
O, kurna, nie zdążyłem ucieknąć.
Anomaly found.
No nie, teraz mi pradawny świat oblężać będzie?
Technology secured.
Niemożliwy fungoid. Pierwsze słowa. Mały fungoid zaczął wydawać dźwięki. Jego pierwsze słowa to gardłowe niwlak. Niezrozumiałe, ale wytrwałe powtarzanie. Dlatego dumni naukowcy nadali mu imię Niwlak. Od tego czasu jego język rozwija się w spektakularnym tempie. Obecnie potrafi z powodzeniem wyrazić 7 głównych emocji, często to robi. Porozumiewając się ze swoim potomstwem, rozmnaża się praktycznie bez przerwy, wytwarzając zarodniki. Wkrótce laboratorium będzie za małe, by pomieścić wszystkie fungoidy. Niwlak nadal nie przejawia żadnych agresywnych zachowań. Doskonale. Na pewno przydadzą się w społeczeństwie wspólnota Eliadorów. A zróbmy w ten sposób. Doskonale. Na pewno przydadzą się w tak.
Star system charted.
Dobra, bardziej mnie martwi kwestia tego smoka, z którym nie wiem, co zrobić. Znajduje się nad moim światem pradawnym, moim reliktem ukochanym. I co ja mam teraz uczynić? Także co my tu mamy? Specjalistyczne komputery bojowe. Podstawowe zadania bojowe. A wymyślimy komputery. Nie wiem, co ja mam zrobić z tą smoczycą zasraną. Kolonizuj. Mamy teraz niwlaki, które bardzo się odnajdują w różnym świecie. Oceaniczny, pustynny, arktyczny. Czemu arktyczny? Mają na 70%, skoro tutaj arktyczny jest na 20%. Czy oni po prostu się dostosowują do wszystkiego? Okej, na chwilę obecną nie mamy stopów. Trwa integracja niwlaków ze społeczeństwem wspólnoty Aliadorów. Interakcje fungoidów Aliadorów wciąż są pozytywne. Wygląda na to, że nasze gatunki podążają obiecującą drogą. Przejdźmy. Znakomicie. Eliador. Populacje. Troszeczkę mi ich przybyło.
Sphere of influence
Kosmiczne ameby. Istoty odkryte jakiś czas temu przez naszą flotę to kosmiczne organizmy żywe. Stworzenie ochrzczone pospiesznie mianem kosmicznej ameby wskutek złej interpretacji pierwszego pomiaru jest w istocie większe niż przeciętna korweta wspólnoty Eliadurów. Zachowuje się agresywnie wobec okrętów, ale chyba warto kontynuować badania.
Situation log updated.
Fascynujące istoty. Bardziej mnie interesuje możliwość zbudowania fabryk stopów na tejże planecie. Mam dużo przychód minerałów, to też możemy przekształcić je w odlewnię stopów. Tutaj zbudujmy sobie badania socjologiczne. No jednak tutaj coś się dzieje z tymi badaniami i to się zmieniło. Na co ja nie zwróciłem uwagi. Chyba trzeba będzie troszeczkę to zgłębić temat. Mam tylko tutaj do badań jakich? Laboratoria, towary konsumpcyjne, punkty badań nowych technologii. I coś, no musimy jedno to postawić, bo w takim zestawieniu to my nie mamy za specjalnie 100 punktów mamy maksymalnie i nie możemy skolonizować następny układ, co mnie niezmiernie rozczarowywuje. Kliniki genetyczne zapewniają nam bardzo dobre rzeczy, też warto je zbudować. No i już chyba wyczerpaliśmy limit. Ale sprawdźmy, bo może się rozeszli po różnych planetach. Ilu ich tu jest, że populacja nie... 7 robotników. Możemy zbudować troszeczkę sektorów przemysłowych, zdecydowanie. Już wyczerpaliśmy limit. Tutaj mamy pradawny świat kolonia. Tutaj niemalże nie ma prawie wcale miejsc w ogóle do budowy lub populacji praktycznie nic, ale są bardzo ciekawe rzeczy, które możemy usunąć z pomocą kredytów, których nie posiadamy. Badanie dronów dostępne 56 miesięcy, tu 42, koszt 2000 badań socjologicznych. Ma tylko drony. Co my tu badamy? Na razie sobie podarujemy tę technologię. Musimy zbadać w technice niszczyciela i kilka innych rzeczy istotnych dla naszej potyczki, naszej rozgrywki, naszej kampanii.
Vessels upgraded.
Upgrade. Martwi mnie tylko utrata tego, bo ja nie wiem, ile to ma w ogóle mocy w sobie. I lękam się delikatnie uderzyć w to.
Star system charted.
No nie delikatnie, bo bardzo nawet. W sumie co my tu możemy zbudować? Mamy bardzo potężne górnicze. Wykorzystajmy te dzielnice górnicze.
Vessels upgraded.
Dobra, flota nasza została ulepszona i mamy łącznie 1100 ataku floty, obrażeń. Zobaczmy, jak stoimy na tle innych imperiów. Siła floty większa, ale reszta jest równa. Zobaczmy na tych anihilatorów. Koszt technologii jest ciut większy i ciut większa liczba floty, ale mamy tylko 7 układów.
Construction complete.
Wy macie 5 układów. Ale my nie mamy więcej badań socjologicznych. Zaraz zobaczmy, ile nam przychodzą miesięcznie. Bo jednak skoro tak, to to jest rozwój, czyli skoro badania są kluczem do rozwoju jeszcze granic dodatkowo, no to trzeba ich ogarnąć więcej.
Anomaly found.
Tylko na jakiej zasadzie my te badania pozyskujemy? Okej, anomalia. O, dobra, Aliador. Wzrost bezrobocia. Prowadźmy zwiększony kilku kryminalistów, to żaden problem. No dobra. Na razie zasiłki, bo tutaj nam się budują. Bo to nagły przyrost pracowników wykwalifikowanych przyszedł. No i nie jesteśmy przygotowani. Okej, mamy anomalię. Początkowe skanowanie asteroidy wykazało, że w jej wnętrzu znajduje się gęsta masa skutego metalu. Może to część jakiejś maszyny albo innej technologii. Więcej danych uzyskamy po dokładniejszym skanowaniu. Tak, skanujcie. Następnie, co my tutaj mamy? Zatrzymajmy sobie czas. Mamy anomalię, która się bada i statki wrogie w obrębie naszego układu. Czy coś ten statek czyni? Ten dragon czy nic? Po prostu postawa agresywna. Nie możemy podejrzeć jego technologii.
Star system charted.
W sumie to będzie takim naszym swoistym obrońcą tego układu, w razie czego z niego nie wyjdziemy, ani nie wyjdziemy do niego. No i jest słaba sprawa. Dobrze, statek konstrukcyjny. O, i możemy. Nagle nie potrzebujemy tych badań socjologicznych, żeby zająć układ. Coś się tu popsuło.
Okej, skoro się coś popsuło i się naprawiło, no to teraz idziemy z ogniem i mieczem. Okej, ale w sumie z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z gry Stellaris i Ancient Relics Story Pack. Zapraszam do subskrybowania kanału, oceniania materiału, no i do zostania na dłużej. Tutaj mamy tego smoka, którego trzeba wyjaśnić w dalszym etapie rozgrywki. Trzymajcie się i strzała.